Przeszukałem internet dla najdziwniejszych rzeczy i znalazłem to L C D ekran szerokokątny na AliExpressie. Na pudełku znajdziemy europejską siłę energetyczną i w zasadzie tyle, no więc otwórzmy. Preshen. Szeroki. Akcesoria, jakie tutaj znajdziemy, to dwa razy kable U S B A do C, długie, białe, instrukcja obsługi, przewód H D M I, przewód wygląda na Lightning, czyli również z obrazem U S B C i malutką podstawkę, co jest również przydatne. Satisfaction. Niesamowita jakość wykonania. Obudowa jest metalowa, nie plastikowa, to jest ważne. Mamy tutaj VESA mount, bardzo malutki, ale dostępny, czyli na ścianie równie dobrze możemy go przykręcić, albo na jakiegoś tripoda lub na stojak, który jest w zestawie. Jeszcze nie wiem, czy są to wentylatory, czy głośniki, ale raczej wyglądają na głośniczki. Stereo, bardzo dobrze. Śruby, metal, aluminium, kontrola na słuchawki. Śruby to jest to, czego się nie spodziewałem w tego typu urządzeniu, a definitywnie nie spodziewałem się pełnego H D M I, przeważnie z mikro albo U S B C. U S B C dwa razy, no i to pełne. To robi wrażenie, zabezpieczona jest folią wierzchnia część ekranu, więc możemy ją zdjąć. Ekran jest matowy, czyli odblask jest niewielki. To dobrze. Sam stojak jest oddzielną częścią, tutaj nic nie przykręcamy, po prostu stawiamy i stoi. Z przodu nie przeszkadza w żadnym stopniu. Łatwo się go przekręca. No, całkiem fajny stoik. Oczywiście można kąt sobie tutaj. Przykładowo jako panel kontrolny do amplitunera. Troszkę mam tutaj takich tych, tych kabli, no bo wiadomo, e, dla celu wideo. Zobaczmy sobie. No jest. Działa. Zobaczmy sobie menu. Tak, można mieć taki panel kontrolny przy amplitunerze do ustawień. Rozdzielczość, jaką tu widzimy, jest dość, e, dziwna, niekonwencjonalna. siedemset dwadzieścia p na Full H D, czyli dwadzieścia jeden na dziesięć, siedemset dwadzieścia p w sumie. Co za dziwne urządzenie. Gdybyśmy na przykład chcieli, e, włączyć jakieś wideo, na przykład jedno z moich, w szerokokątnym. O, ładnie.
Xiaomi Ultra versus Pro front-facing camera, full angle photo.
Wbudowane głośniki.
Uh, a bit wider on the Pro. I could say draw. And when we switch to a photo, then you can see all the specs on the screen.
Ładnie, ładnie, ładnie. A gdybyśmy w szesnaście na dziewięć zwykłe wideo,
I've searched the internet for an inexpensive rugged smartphone and I found this on AliExpress.
to będą paski na boku. Ok. sześćdziesiąt herców.
In a box.
Edytowanie wideo.
No i zobaczmy, jak to się będzie grało. <laughs> No, powiem wam, że robi wrażenie. Fajnie się gra na takim ekraniku szerokokątnym. Ale to, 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 to. Tu trzeba mieć Z, R, Z. Aj! Tak, gościu mnie z pistoletu z takiej odległości, ja snajperką nie mogłem trafić. Nie? To jest coś, ja nie wiem, jakieś, ja nie wiem. Nie umiesz grać. <laughs> Być może. Albo się zapatrzyłem w telefon. No dobra. Ty. To już jest przesada. To już jest przesada. Tutaj są maniacy. Maniacy gierczowi, giercowańce. Ale kurę trafiłem. Nie no, ale tak e, pochodząc troszeczkę po mapie, zobaczcie, no to wszystko ładnie śmiga. Ładnie to wygląda. Jakby nie było. Zrobimy reloada. O, proszę bardzo. E, do tradowania też jakaś tam opcja jest, jakby nie było. Fajnie. I teraz, proszę Państwa, gra, która jest na cały ekran, a to ważne i to jest fajnie wyglądające. Spróbujmy. Jest. Ja jestem Kazuyo. Pięknie. Nie ma szans. I z bańki. Ale strzał. Jest. K O. Double knockout. Druga runda. Ach. Ach. Jest. Super cios. Można było powiedzieć. A, podwójne. K O dwukrotnie. Trzecia runda ostateczna. Przyjemnie się gra. R, R combo tu jest jakiś. Aha. O kurde, dobre. Dobra, to to już znamy. Dobra, wiem, wiem o co chodzi. To słaby cios. Spróbuję, spróbujemy lepszego. Jest. Konter zno-, a, zablokował. Wygrałem. Niesamowite doznanie giercowe. Można powiedzieć. Znalazłem małą użyteczność, przykładowo jednym kablem, Thunderboltem, jeden kabelek i mamy zasilanie, czyli wszystko świeci, i obraz, no i dźwięk. Wszystko w jednym. Jest, okej, z dźwiękiem to może przesadziłem, ale jak sobie uruchomimy, no to Jest i dźwięk z Maczka. Proszę Państwa, niesamowite. Jednym kabelkiem, czyli mamy taki, można powiedzieć, um, przenośny monitor do Maczka Mini. Taki malutki zestawik, możesz wszędzie, jakby nie było. No oczywiście Maca Mini też trzeba podłączyć do gniazdka, no ale jednak mamy też intensywne menu. Tu możemy zmienić sobie rozmiar na cztery na trzy, pięć na cztery lub szeroki. Wróćmy sobie do menu. I tutaj, jak widzimy, jest dość dużo opcji. Jasność. No i tylko musimy sobie sygnał, source, reset, języki, no i jest oczywiście polski, O S D, temperatura, kolory, low blue light, V-position, no. Czekaj, czekaj, bo przeczytałem w specyfikacji, że to jest ekran dotykowy. Niemożliwe. Jo! To jest dotyk, patrz tu. Jo! Ty. Ale numer. Nie no, nie sądziłem, że to będzie działać. Ciach, Da Vinci możemy sobie włączyć. Wpiszemy sobie dwadzieścia jeden na dziewięć i zobaczmy, jak to się pociągnie. Proszę Państwa, wygląda na to, że to jest troszkę szersze niż dwadzieścia jeden na dziewięć. Jest jeszcze szerzej, ale i tak prezentuje się to moim zdaniem bardzo fajnie. Filmy można jak najbardziej oglądać na tego typu ekranie. Proszę zobaczyć, jakie to kolorki są żywe, jakie to jest przyjemne. Oczywiście to nie jest drogie urządzenie, więc to nie ma, można tego porównywać do O L E D ów, ale jakość jest moim zdaniem bardzo dobra. I dobrze, że jest w macie, bo się nic nie odbija. Jak najbardziej świeży taki odbiór kontentu. I teraz już wiesz, co za dziwne urządzenie. Jaką znalazłbyś do tego urządzenia użyteczność? Napisz w komentarzu. Polecam, pozdrawiam, bardzo niedrogi, ciekawy. Link w opisie i kody rabatowe również na AliExpressie.